Hey, what
It's okay, we can, we can, uh, we can deal with them later. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj pogoda pochmurna i zrobiło się trochę chłodniej, bo temperatura spadła do dwudziestu siedmiu stopni. Więc można będzie, więc można będzie wyjść dzisiaj na pole i poprzebywać na polu i nie trzeba będzie i nie trzeba będzie i nie trzeba będzie klimatyzacji i nie trzeba będzie klimatyzacji używać. You can go and say hello to the neighbor if you want. I nie trzeba będzie używać klimatyzacji. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Czekajcie. Wyłączę telefon, żeby mi tutaj... Nie wyłączę telefon. Wyłączę... Wyłączę, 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 co wyłączę? Telewizor, nie telefon. Te-, wyłączę telewizor, żeby tutaj... Żeby tutaj mi nie przeszkadzał. Zobaczymy, co An An tutaj robi. Oh, what's going on? Hmm?
Why put this over here? What's name?
Oh, this is just the brush, you know, it's for cleaning. It's for cleaning. An An tutaj. Widzicie, zrobiłem trochę wczoraj porządki tutaj na zewnątrz. Tutaj e, rzeczy Xinpei. Widzicie, roślinki pomału rosną. No, ale generalnie, co chcę wam dzisiaj pokazać, co chcę wam dzisiaj, moi drodzy, pokazać, to, to ona. Pokażę wam ją. Patrzcie, jaka piękna. Patrzcie, jaka ona jest piękna. Tutaj wanna. Wanna, moi drodzy, zamontowana. Patrzcie. W pokoju, w pokoju przy ogrodzie. Mhm. Do you like our bathtub? And, and do you like our new bathtub? Yes? Because you can swim, right? An, An już tutaj... You have hiccup. Już tutaj testowaliśmy ją wczoraj. Ale po kolei, więc pozwólcie, że przedstawię ją najpierw, pokażę ją wizualnie, a później wam opowiem więcej szczegółów. Więc tutaj mamy pokój przy ogrodzie. Taki wysoki, bo generalnie sufity są takie bardzo wysokie. Tutaj jest salon. Tam jest wyjście do ogrodu. Stali widzowie już wiedzą. Tutaj jest Xinpei, zamawia trawę do ogrodów. Więc tak, tutaj w pokoju przy ogrodzie. Tara, wczoraj robiłem wielkie sprzątanie.
<clears throat> I tak, on jest, pokój jest taki wysoki. I tutaj wanna jest w rogu. Generalnie mieliśmy tutaj włożyć taką wielką, okrągłą, ale ona by nam zajęła zbyt dużo miejsca, więc włożyliśmy taką sto siedemdziesiąt, <clears throat> sto siedemdziesiąt centymetrów ma długości, także ja mam sto osiemdziesiąt tam cztery centymetry wzrostu, więc cały się fajnie mieszczę. Więc tak wygląda. Wysokości ma chyba niecałe sześćdziesiąt centymetrów, a szerokości tam ma chyba siedemdziesiąt sześć i siedemdziesiąt osiem, więc taka jednoosobowa.
Daddy, I want to go with me. Mommy, towel.
Yes, I will go with you later, okay? A An chce iść na plac zabaw dzisiaj, bo wczoraj byliśmy, jak widzieliście, wczoraj robiłem film o na placu zabaw, jak byliśmy z An An. Jan An chce jeszcze dzisiaj raz iść, więc pewnie pójdziemy.
This is um.
No więc jeśli chodzi o wannę, <clears throat> więc e, głównie ze względu na to, żeby Yang Yanga tutaj kąpać, e, ją kupiliśmy. Tak się prezentuje. Znaczy, tak się prezentuje. Tutaj jest, tutaj jak widzicie, Xinpei taką wybrała. Xinpei się taka podobała, więc wybraliśmy taką, e, jakiej, jaką żona zdecydowała. Tutaj macie prysznic. Tutaj macie zimną wodę, tutaj macie ciepłą wodę. Tutaj macie zmienianie pomiędzy woda leci stąd, a woda leci ze słuchawki. Gniazdko mamy e, na wszelki wypadek, e, bo myśleliśmy, żeby jakieś sobie jacuzzi zrobić, ale generalnie doszliśmy do wniosku, że na razie kupimy taką, żeby się tutaj na szybko pluskać. I nie, bo generalnie nie wiedzieliśmy, jaką wybrać i, i, i tak.
This
I tak nie mieliśmy zbytnio inspiracji do tego, żeby jakoś robić poszukiwania wyszukanej wanny, więc kupiliśmy w sumie najprostszą i chyba...
Daddy,
Yes?
what is your shoulder pound?
Sorry?
What is your shoulder pound?
What is that?
Your shoulder pound.
What does that smell?
Yes.
Who smell? We can smell something, right? What, what smell?
No, the one from your shoulder.
Oh, from the shower gel. This is the smell from the shower gel. You can smell. Mmm.
What is the what?
What is the smell? The smell of milk. An An chce wiedzieć, jak pachnie. Jak pachnie e, do żel pod prysznic.
My shampoo. My shampoo.
Avocado house.
Yes, your shampoo is avocado smell. An An z Yang Yangiem takiego używają. Z awokado. <clears throat> That's right. Your shampoo and shower gel is avocado smell. Mhm. No więc tutaj gniazdko niepotrzebne, ale mieliśmy, więc byłoby się przydało. Dodałem tylko zabudowę, żeby tutaj nie zalało i kogoś nie poraziło, nie poraziło prądem w tej wannie podczas, podczas, e, podczas kąpieli. Tutaj e, <clears throat> poduszka pod głowę, może być po tej stronie, albo może być po tej stronie, jest e, zdejmowana. Tutaj jest e, pranie, rzeczy na pranie. Będę musiał zrobić tutaj jakąś zabudowę, taką wysoką planuję półkę. Tutaj pewno na pranie jakieś kontenery, a tutaj jeszcze jakąś dodamy półkę, żeby ją zabudować. Będę musiał dopiero zamówić. Czekajcie, zobaczymy, co An An robi. An An tutaj widzę bawi się. Yes, this is for cleaning. You can sweep the floor. Mhm. <clears throat> Mhm. You can clean over here. Mhm. An An. An An pyta się, co to jest, bo coś nowego Xinpei kupiła do zamiatania chyba wody. Do zamiatania wody z... Do, do zbierania wody z, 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 z podłogi. <clears throat> No więc wanna taka tutaj. Pralki to już widzieliście. Zasłony tutaj musimy wyprać odkurzaczem piorąco myjącym. One są takie wielkie aż pod sam sufit. Kurczę, ten, ten, to pomieszczenie tutaj ma chyba z pięć metrów wysokości. Nie mierzyłem, ale z ciekawości zmierzę. I zobaczymy, ile ma, ale myślę, że no wysoki, wysoki, wysokie piętro. Patrzcie, tutaj ja stoję tutaj, no to jak ja stoję, to tak jestem, tak jestem dotąd. Tak jestem dotąd, no to tutaj macie sto osiemdziesiąt, a jeszcze tam jest, no myślę, że z cztery metry na pewno. No więc generalnie <clears throat> tutaj wanna w rogu. Dwuosobowa by się tutaj nie zmieściła. Myślałem, żeby dwuosobową wstawić, ale by się nam tutaj nie zmieściła. A więc chciałem też większą, taką półtora osobową, żeby, żeby dotąd chociaż doszła, żeby było więcej miejsca, ale nie było takich. Może jak znajdę w przyszłości, jak kiedyś zmienię, to kupię taką większą. Zobaczymy. Eee, rury od kanalizacji i od wody ciepłej, zimnej musiałem puścić tutaj po powierzchni. Tutaj są. Majster nam fajnie wy-, wywiercił dwie dziury. Tutaj cyk, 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 więc zimna, ciepła woda jest. Rura od, rura od, eh, rura od spuszczania wody jest tutaj i generalnie e, wywierciłem, wywierciłem drugi otwór tutaj, więc ten drugi otwór, jak widzicie, tu wychodzi, wychodzą rurki do wody.
Więc tu jest ciepła, zimna woda. Będę musiał tu zrobić porządek jeszcze z tym. Tak prowizorycznie na razie popodpinałem. A tu jest właśnie odpływ od wanny. Tak go zawinąłem, bo już mi się nie chciało ciąć tej rury. Wczoraj wieczorem robiłem. Kupiłem sobie te złączki tutaj, żeby było wszystko elegancko porobione. I mamy tutaj cztery odpływy od wanny. Rura jest długa, więc woda trochę spływa i pod takim jest niezbyt wysokim, ostrym kątem, więc pomału spływa, no ale działa. Na razie wszystko działa, więc spoko. Nie cieknie, więc nie cieknie. Tu jest od, od pralki wąż. Tu jest od, tu jest od suszarki, a tu jest od e, e, grzania wody. Czyli tutaj z góry spływa. Kurczę, taka jest, taka, słuchajcie, złączka. E, osiemdziesiąt juanów to wszystko mnie kosztowało. Słuchajcie, czterdzieści złotych taki plastik, masakra. No ale elegancko zorganizowane. Tutaj jeszcze dokupiłem, e, dokupiłem, dokupiłem jeszcze ten srebrny taki, e, taki okrągły, żeby to zamknąć i z dziurą taką tutaj, żeby wszystko ładnie weszło i trzyma się. Trzyma się tutaj elegancko. Będę musiał dzisiaj jeszcze plasteliną te dziury wszystkie tutaj usztywnić i zamknąć, żeby nam jakieś robaki nie wchodziły i żeby wilgoć nie wchodziła. Więc tak to zrobione. No a tutaj rury wypod... porobiłem, tylko je trzeba będzie przerobić, bo jak widzicie trochę ciekną, więc, więc ale majster już tutaj od wanny, który nam podpinał, to mówi, że te złączki kupił nowe, więc ma na dniach przyjechać i to przerobić. Tak to tylko założyłem prowizorycznie. Tutaj będę musiał te rurki jakoś do ściany bardziej na sztywno przyczepić, żeby one nam się tutaj nie telepały w czasie, w czasie deszczu i tajfunu i wiatrów. Poprzykręcam je pewno do ściany tutaj. No i poprzykręcam je pewno tutaj, schwycę je gdzieś może na dwa przy wannie i tam przy pralce. No, co tutaj jeszcze zrobione? O, tutaj robiłem wielkie porządki wczoraj. Więc szafę mi się tak udało domknąć. Generalnie drzwi są... Drzwi się nie przesuwają zbytnio, bo jest od wilgoci pofałdowana jest... E, pofałdowana jest... Pofałdowana jest e, podłoga w tej szafie, <laughs> więc, więc generalnie ją wykrzywiło i tak ją wykrzywiło. Stara szafa, patrzcie jak, jak pofałdowana, więc te drzwi się tak nie zamykają, więc tak je tylko zamknąłem, bo tutaj jest generalnie szafa rupieci i różnych rzeczy do majsterkowania.
Tutaj są śruby i wiertarka. Tutaj są do malowania ścian i tak dalej. I generalnie jakieś płyny do mycia i tak dalej. Tutaj mieliśmy dwie takie szafy tymczasowe, więc tutaj schowaliśmy walizki i jakieś tam e, rzeczy, a tutaj schowaliśmy wszystkie te maszyny piorąco-myjące. Haha, kerszery, nie kerszery i tak dalej. No więc tak to wygląda. Tutaj Xinpei będzie musiała wyprać te zasłony. Klima została, no i tyle. Ściany trochę pomyłem, więc fajnie się zrobiło. Brudy generalnie pozakrywane. Tutaj też trochę umyłem. Jakieś brudy na ścianie jak były, to wszystko jest teraz elegancko, czyściutko. Tutaj jeszcze musimy wstawić jakiś stojak na, na ręczniki i tak dalej. No i będzie. Będzie pomieszczenie do będzie pomieszczenie do pralnia, pralnia, przechowalnia i, yy, i łaźnia. Także tak to wygląda. Wyjście tutaj jest. Xinpei robi sobie, e, Xinpei robi sobie tutaj mały ogródek. Nawet jej coś rośnie pomału. Więc dobrze jej idzie. No, no i tyle. Tak to wygląda tutaj. E, odkurzacz przeniosłem do... Odkurzacz przeniosłem do kibelka tutaj. I mop, bo tutaj jest trochę miejsca. Kibelek tutaj na dole, nie ma prysznica, jest sam kibelek, więc... E, no, tak to wygląda. Więc jeśli chodzi o, o ilość łazienek w naszym domu, więc mamy na górze mamy dwie łazienki. Na górze mamy dwie łazienki i mamy toaletę i prysznic, więc dwie, dwa pomieszczenia z toaletą i z prysznicem. Tutaj na dole mamy kibelek, więc jedna toaleta i czwarte pomieszczenie z wanną, ale bez toalety, więc tak to wygląda. Trochę pomieszanie z poplątaniem, no ale dobrze, są trzy kibelki, bo mamy, mamy trzy osoby plus Yang Yanga, który nie korzysta z toalety, więc akurat nam wystarcza. Dwa prysznice plus wanna, więc jest spoko. Trzy osoby mogą się w tym czasie kąpać. No i jeszcze można się e, tym wężem się oblewać można jeszcze w, e, w tym, w ogrodzie.
Hmm?
I don't have food to buy.
Oh, okay.
Edukacja finansowa trzy, do, trzylatki tutaj się odbywa.
Xinpei tutaj handluje z AnAn ciastkami i przekąskami. What do you think about the bathtub? Czekajcie, zapytamy Xinpei, co myśli o, e, co myśli o nowej wannie. What do you think about our new bathtub? Uh, I'm going to interview you.
It's okay. It's okay.
It's okay?
Mm. Bigger than the one in Zhanjiang.
Tak. Wanna większa, sto siedemdziesiąt ta ma, większa niż w Zhanjiang. W Zhanjiang w mieszkaniu mamy taką bardziej okrągłą, ale ona ma sto pięćdziesiąt, więc ja tam muszę sobie, jak się moczę, to muszę sobie nogi pod, podkurczać albo nogi wystawiać poza wannę, więc okej. What else? Um, tell us more. Pytamy się, mówimy, żeby więcej nam powiedziała Xinpei.
Mm-hmm.
Are you happy with the bathtub?
Well, not ideal, but uh, for the under the circumstances, it's okay.
Mm. Xinpei mówi, że wanna jest niezbyt dos-
Because we have to put it into the the room, the garden room like this, and the ceiling is not really done nicely.
doskonała, ale tak, bo no, bo w tym, aha, bo właśnie mamy ją w tutaj pokoju, bo nie mieliśmy, in, nie mieliśmy miejsca gdzie indziej, żeby tą wannę wstawić, więc to, więc to jest jedyne miejsce, które było w miarę blisko kanalizacji, żeby zrobić odpływ. No, a musimy Yang Yanga kąpać, więc e, musieliśmy mieć wannę. Także no, miejsce jest takie, jakie jest. Myślę, że spoko wyszło nie najgorzej. Um, jeszcze tutaj jak zabuduję, to na pranie będzie fajnie. I no, ale tutaj jest duża dziura jest generalnie, bo ściany, ściany zrobione i dziura jest wielka, więc tak nam tutaj prowizorycznie dorobiliśmy z silikonem i coś tam jeszcze włożyliśmy pod spód, żeby tu właśnie zablokować, żeby nam się nie lało. Nie będziemy przemalowywać tutaj tego pomieszczenia, bo ta, ta farba jest generalnie bardzo dobra na wodę, bo ona, bo to pomieszczenie generalnie miało być otwarte, więc e, to pomieszczenie jakby miało być wystawione na warunki atmosferyczne, w tym deszcz, więc farba jest nie do zdarcia, że tak powiem. Więc na razie nie przemalowuję tego pokoju, bo będzie tutaj dużo wilgotności, więc, e, więc fajnie tutaj woda, woda, woda nie integruje w tą ścianę, więc, więc jest elegancko, więc miejsce, no, nie najgorsze, ale jak widzicie, jak widzicie, jest trochę krzywo. No, ale, ale daje radę, daje radę. Dobra, tutaj, o! Wczoraj was wprowadziłem w błąd w filmie, moi drodzy, bo powiedziałem wam, że majster niezbyt dobrze zamontował wannę i coś tam leje się pod spodem, coś przecieka, ale zrobiłem testowanie. Czekajcie, nagrywa się, nagrywa się, żeby nie mówił nad remo. Zrobiłem testowanie wczoraj tej wanny. Z wężyków się nie leje.
Z korka do odpływu wanny też się nie leje. I myślałem, że się leje z połączenia, bo tam są dwie rury połączone pod wanną. Jedna jest rura od wanny, a druga jest rura właśnie do odpływu, który tam na zewnątrz idzie i one są połączone pod wanną. I, i myślałem, że właśnie leje się z, te, z tego połączenia odpływów, ale okazało się, że nie leje się z tego połączenia odpływów po, po testach. Majster też tam testował, jak łączył, połowę wanny nalał i, i odpływ działał. No i właśnie ja też przetestowałem wczoraj rano i też się nie leje. Wydaje mi się, że woda nam się zbiera pod wanną. Ja po kąpaniu, jak już tam wszystko ścieknie po, po bokach i tak dalej. Także to jest jedna opcja, z czego się leje i trochę nam tam wody się zbiera pod wanną. Dokładnie w tym miejscu, bo chyba ta płytka jest niżej, więc tutaj się nam zbiera wodę, taka mała kałuża. Prawdopodobnie z tego się leje. Ha! Będę musiał przetestować. Tu jak widzicie jest taka dziura. Ha! Od tego węża. Więc ten wąż jest tutaj. A dziura jest taka i prawdopodobnie woda spływa po tym wężu, bo on jest długi i cieknie gdzieś tutaj. Tam. I prawdopodobnie to jest problem. Więc majster, majster ma jeszcze przyjechać raz, bo te połączenia musi przy ścianie zrobić do wody, ale chyba nie będziemy rozmontowywać wanny, bo prawdopodobnie właśnie nic się nie leje, tylko właśnie y, cieknie z tego, cieknie z tej słuchawki. No więc tak, tak to wygląda. How much was the bathtub? Czekajcie, zapytamy o cenę jeszcze, bo zapomniałem. three thousand? Zapytamy Xinpei o cenę wanny.
Around four thousand, three thousand nine hundred something. So okay, about the grass.
Okay, uh, wait a moment, I need to finish the video.
Um,
Get ready. Czekajcie, zaraz jeszcze wam o trawie powiemy, bo Xinpei mówi, że kupiła trawę. Wanna kosztowała chyba niecałe cztery tysiące juanów, czyli jakieś dwa tysiące złotych. I to była jedna z tańszych opcji, dlatego że nie ma żadnych tam bąbelków i światełek i disco, tylko jest zwykła wanna na ciepłą i zimną wodę. cztery tysiące juanów, wanna sto siedemdziesiąt centymetrów, to macie jakieś tam dwa tysiące złotych. Niecałe, chyba trzy tysiące dziewięćset, coś takiego. Mniejsze są. Mniejsze są tam chyba od osiemdziesięciu centymetrów, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt jest popularne, sto dwadzieścia są takie małe, więc i one są tańsze, więc. Ale ta sto siedemdziesiąt, jakbyście taką długą chcieli, bo my chcieliśmy jak najdłuższą. Chciałem w ogóle sto osiemdziesiąt, ale nie mieli, bo chciałem jak najdłuższą, żebym się mógł wylegiwać i Yang Yang pod, jak podrośnie, to też żeby, żeby się zmieścił.
Więc no, więc tak to wygląda. Ale nie było. sto osiemdziesiąt w ogóle wychodzą z produkcji, bo nikt nie kupuje. No, więc sto siedemdziesiąt była naj, sto siedemdziesiąt była największa, więc tak jak mówię, no dwa tysiące złotych, około cztery tysiące juanów. Nie wiem, czy to dużo porównując z Polską, czy nie. Gdybym chciał taką okrągłą, wielką, sto siedemdziesiąt, to też porównywalna cena, jak um, około cztery tysiące juanów, a jakbyście chcieli ze wszystkimi bajerami w ogóle bąbelki spod spodu, żeby wam pupę masowało, bąbelki z boku, żeby wam uda masowało, a muzyczka, dyskoteka, światła różowe, niebieskie, żółte, zielone, czerwone, to koszt jest takiej wanny około chyba tam siedem tysięcy, sześć, siedem, osiem tysięcy, coś takiego. Zależy ile, bom-, ile otworków z bąbelkami sobie życzycie. Czyli tam jakieś dwa razy drożej powiedzmy, jakieś trzy cztery tysiące złotych, coś takiego. Dobra. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o wannę. Także na razie jej nie ruszamy. Jak majster ponownie przyjedzie, bo zamówił tam jakieś złączki właśnie w internecie, żeby nam tą wodę przerobić. To, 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 to co? To mówi, że, że właśnie, no to chyba tylko te złączki zrobimy, a nie będziemy go tam tarmosić, żeby, żeby, spra- żeby odinstalował tą wannę, żeby sprawdzał wszystko, jak tam sytuacja wygląda. No, więc, więc tak. Kąpać się będziemy od czasu do czasu, żeby się wymoczyć trochę. A głównie właśnie Yang Yang i An An będą korzystać. An An już wypróbowała wannę, już się pluskała. Jak ostatnio nie chciała się pluskać w małej wannie, w tej plastikowej w prysznicu. Generalnie <laughs> dwa tygodnie się nie myła. Dwa tygodnie się nie myła, czy półtorej tygodnia się nie myła. To wczoraj, słuchajcie, i przedwczoraj, wczoraj, wczoraj, przedwczoraj już dwa razy z wanny korzystała. Codziennie się, słuchajcie, pluska, ma swoje zabawki. A chyba dzisiaj czas na Yang Yanga. No, więc tak. Dobra, to tyle. Nie zanudzam was więcej. Dzisiaj odcinek o wannie. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Oczywiście macie pytania w komentarzach. Bardzo dużo, na bardzo dużo pytań, które się pojawiają w komentarzach, już są odpowiedzi w poprzednich filmach, wcześniejszych. Typu, gdzie pracowali, gdzie pracowaliśmy, gdzie pracujemy w Chinach, jak się w Chinach znalazłem, iloma językami mówią nasze dzieci, a dlaczego mieszkamy w Chinach, a nie w Polsce, a No, także na te pytania, słuchajcie, są już odpowiedzi wszystkie we, w poprzednich filmach, więc zapraszam do oglądania. Zanim zapytajcie, przeglądnijcie filmy, które są już nagrane. Dobra, to tyle. Pa, cześć. A ja idę chyba na polu, będę dzisiaj działał. Xinpei kupiła trawę. O, Xinpei już kupiła trawę. Um, mówi, że właśnie kupiła i zapłaciła, więc trawa pewno przyjedzie za jakieś dwa trzy dni, więc... Czekajcie, pada? Zaraz zobaczę. Więc będę musiał z tą brązową ziemią sobie ją rozsypać, żeby ją przygotować pod trawę, tylko nie chcę za szybko jej rozsypywać, bo... Nie chcę za szybko jej rozsypywać, bo generalnie, żeby nam się taka glina nie zrobiła. O kurczę, pada trochę. Pada trochę, więc nie chcę, nie chcę rozsypywać tej trawy, tej ziemi, żeby, żeby generalnie nam się glina nie zrobiła, ale będę ją musiał za niedługo rozsypać, więc tak to wygląda. Dobra. Widzę, sąsiad tam, sąsiad z sąsiadem tam generalnie działa. O, w planach mam zrobić odcinek o sąsiadach. Jacy, jakich mamy sąsiadów tutaj? Generalnie sąsiedzi bardzo, sąsiedzi bardzo wychillowani tutaj widzę. Dwóch braci, dwóch braci chyba bliźniaków kupili sobie dwa domy koło siebie. W Chinach często tak robią, że właśnie siostra z bratem, czy brat z siostrą, czy brat z bratem, czy siostra z siostrą mają, kupują koło siebie mieszkania albo domy, więc to jest mega popularne w Chinach. Dobra, teraz już kończymy na serio. Do następnego odcinka. Pa. Dziewczyny poszły do góry sprawdzić Yang Yanga.